Siemaneczko, śmieszki, jestem Polski Zioma, to odcinek, w którym chciałem wam przedstawić nową, może, no, może to będzie nowa seria na, na moim kanale Geometry Dash. Jeżeli nie wiecie, o co w tej grze chodzi, to właśnie zobaczycie. To jest najbardziej wkurzająca gra na świat, świata ever. Jeżeli wam, jeżeli wam się ta seria z ludziska podoba, stawcie łapkę w górę. Na przykład jak zostawicie pięć łapek w górę, to będę wiedział na przykład, że wam się ta seria podoba i będę mógł ją nagrywać regularnie. Kurczę, i właśnie dlatego to jest najtrudniejsza gra świata ever. Pewnie youtuberzy też ją nagrali. No kurde, ziomeczki. No nie wierzę, no. No majtwa jaki to jest. No nie wierzę, no to jest jakiś troll. Ziomeczki. Pewnie w komentarzach będzie pff, to jest łatwa gra. Ja nie wiem, jak w to nie może się grać. Komentarze będą, każdy komentarz to pff, ta gra jest tak prosta, a ty w nią nie umiesz grać. Ja, o kurde. A, dobra, czekajcie, ziomeczki. Hmm. Jak macie hejtować, to dajcie mi unsuba. Ludzie, ja nie, ja nie oczekuję tak. Ten kanał jest, żeby oglądać na zabawy filmiki, a nie żeby hejtować i... Jak coś źle zrobiłem, napiszcie w komentarzach, na przykład, że to źle zrobiłeś i w następnym odcinku postaraj się to tak poprawić.
Na zielonym jest. Nie pisze.
Ziomeczki. Ta gra jest bardzo trudna. To jest poziom trudny, tylko że ja sobie mapkę przekopiowałem na tamten. To jest easy peasy, lemon squeezy, easy peasy, easy peasy. No takie moje easy peasy.
No nie wierzę, no przecież to jest jakiś troll. Nie. No kurde. No fuck. Faza spokoju. Cisza. No, no widzicie. I to jest właśnie ta gra trudna. Nie, zaraz jak się wkurzę, to tą grę zaraz odinstaluję. Bo seria z Minecrafta nie będzie wznawiana. Chyba może będą jakieś Skywarsy, coś takiego. A chyba bez głosu będą, bo... No zaraz to rozwalę! Nagrywam to na tablecie i zaraz tego tableta rozwalę. Jeszcze będzie nowa seria też. Z Minecrafta Story Mode. Na to właśnie na moim tablecie. Tą grę, co teraz gram, można sobie łatwo pobrać ją w ze sklepu Play. Też jest chyba na pewno z App Store. No, widzicie, ziomeczki, to byłem już tam przy moim tym yy, zdjęciu, żeby mieć nowy rekord. Nie, zaraz tą grę rozdupię. Faza spokoju, cisza. Nie, ziomeczki, zaraz tą grę rozwalę. Dobra. Ja już nie mam... Spok- ja już nie mam humoru do tej gry. Nie, we, yy, nie, ziomeczki. Ja już nie gram w tą grę. Ziomeczki, jeżeli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę. Pięć łapek w górę, może będzie z tego seria. Ziomeczki.
Ja już zakończę ten odcinek. Czekajcie na nową serię z Minecrafta sto mod. Yy, myślę, że tą serię wznowię tak gdzieś. Ta seria będzie wznowiona z Minecrafta sto mod yy, będzie już tak gdzieś od jedenastego stycznia, znaczy teraz dwa tysiące szesnastego roku. A więc ziomeczki, czekajcie na nową serię, a więc ja się z wami żegnam i cześć i czołem. Piona!